To jest jakiś koszmar, dom wariatów. W takich oto słowach kaczystowski minister kultury Gliński opisał kaczystowską telewizję publiczną. Stanął tym samym w obronie ciemiężonego przez Wiadomości sektora pozarządowego, który niczym nie zawinił, tylko tym, że w spokoju chce wydawać rządowe pieniądze. Ta niespodziewana odsiecz rodzi jednak pytania, czy krytyka ze strony kaczystowskiego ministra nie jest czasem próbą cenzury i zamachem na wolność słowa? I czy po ataku Glińskiego TVP jest już mniej kaczystowska, czy może bardziej kaczystowska? Na szczęście wszelkie obawy rozwiała Gazeta Wyborcza, która ogłosiła Glińskiego pierwszym dysydentem PiS. W taki oto sposób znienawidzony minister cenzor stał się bohaterem demokracji. By żyło się lepiej! By żyło się lepiej wszystkim!